Mamy rozwiązać równanie z niewiadomą x, korzystając z wykresu odpowiedniej funkcji trygonometrycznej. Cosinus x jest równy minus 1 druga. Mam to zadanie rozwiązać za pomocą wykresu funkcji trygonometrycznej. W takim razie muszę mieć wykres kosinusa. Pamiętamy, kosinus jest ograniczony pomiędzy jedynką a minus jedynką. Na osi x idę co trzy krateczki pi drugich, pi, 3 drugie pi, 2 pi i w lewą stronę wartości ujemne. Pamiętam kosinusa, troszeczkę w lewo jeszcze przeciągnę, mam kosinusoidę. Kosinus x ma być równy minus 1 druga. W takim razie minus 1 druga tutaj. Rozwiązania pokazują mi się już tutaj same. To są tam, gdzie są miejsca przecięcia, czyli szukam takich x'ów, dla których te miejsca przecięcia następują. Potrzebna mi będzie do tego troszeczkę tabelką się wspomogę. Kiedy kosinus jest równy 1 druga. Kosinus jest 1 druga równy dla pi trzecich. W takim razie pi trzecich to są dwie krateczki. Tu jest 1 druga. W takim razie ten odcinek tutaj to jest pi trzecich. Ok. Jeżeli popatrzę na symetrię tego mojego kosinusa, to zobaczcie. Jeżeli to popatrzę w ten sposób, że tutaj mam taką oś jakby symetrii, to od pi i od zera jest dokładnie ten sam kawałek. Tutaj i tutaj. Tak? Zgadza się? Z tej góreczki, z góreczki. Ten kawałek tutaj to musi być pi trzecich. Ok. W takim razie to miejsce, które ja szukam, to jest pi odjąć pi trzecich. Więc to będzie 3 trzecie pi odjąć pi trzecich, 2 trzecie pi. Ok, w takim układzie moje pierwsze rozwiązanie To jest moje x0, czyli 2 trzecie pi. Dodać okres, co ile się to powtarza to miejsce. No ono będzie znowu tutaj. Ono jest tutaj, więc ten okres powtarzania się od tego miejsca tutaj to jest 2pi. Więc zapisuję plus 2kpi. K należy do całkowitych. No i muszę znaleźć jeszcze drugie rozwiązanie. To jest dokładnie w tym miejscu. W takim razie ten kawałeczek tu też jest pi trzecich. To będzie pi dodać pi trzecich. A to jest 4 trzecie pi. W takim razie drugie rozwiązanie to jest 4 trzecie pi plus okres, co ile się to powtarza? No też co 2k pi. W takim razie moje rozwiązanie zapisuję, jest ich nieskończenie wiele. Oczywiście k należy do całkowitych.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.